Ja istnieje po to, by służyć człowiekowi, a nie władać nim.
Zakład zamknięty. O, to ty.
Zbroja z łusek smoka jest już gotowa. I wyszła, cóż, przyzwoicie. Z paru rzeczy jestem całkiem dumny. I nie zajęła mi tyle, ile obawiałem się, że zajmie. Dziwne.
Obyś był z niej bardzo dumny, Wade. Nie możemy sobie pozwolić na realizację twoich kolejnych fantazji.
Właściwie to czuję się dobrze. Nie miałbym dziś nic przeciwko pracy nad zbroją dla jakiegoś lorda.
Zobaczymy, jak długo potrwa to twoje dobre samopoczucie. Oto zbroja, a teraz proszę cię, idź już.
Mam nadzieję, że...
Witamy. Odejdź proszę, a jeśli masz jeszcze jakieś łuski, wsadź je sobie. Ty najzwyczajniej w świecie nie wiesz, kiedy przestać.
<laughs> Skąd to ponuractwo, Herenie? Mamy dziś wspaniały dzień! Dzisiaj wykonam zbroję ze smoczych łusek.
Jestem taki podekscytowany.
Całe noce śniłem o tym, co zrobię. Mam wszystko w głowie, doskonale jasne i przejrzyste. Zajmie mi to tylko kilka godzin.
Co ty mówisz poważnie?
Absolutnie poważnie. Pytanie tylko, jaki pancerz mam przygotować? Smocze łuski są cudowne, elastyczne i twarde zarazem. Mógłbym wykonać zbroję ze smoczej skóry, ciężką zbroję ze smoczych łusek lub zbroję płytową ze smoczych kości. Co cię interesuje?
Doskonale, doskonale! Nigdzie się stąd nie ruszaj. Proszę bardzo, oto dzieło mego życia.
Tak szybko?
Oczywiście, Herenie, miej we mnie trochę wiary. Jestem w końcu mistrzem płatnerskim.
Cuda zawsze robią wrażenie, ale ty, ty nie jesteś tu już mile widziany.
Mam ochotę na urlop. Może w jakimś ciepłym miejscu.
Nienawidzę swego życia.
Nieregularni ci dziękują.
Czego ci trzeba, nieznajomy?
Ludzkiego rzemiosła.